Cześć, good morning, hello. E, dzisiaj jest sobota. Jak e, widzicie, w Nowym Jorku nie da się nudzić i zawsze można sobie coś fajnego znaleźć do zrobienia, zobaczenia, spróbowania. Dzisiaj zabrałam Was na Dragon Fest, który zaczął się właśnie rano. E, tak jak widzicie za mną, na ulicy rozstawiają się różne stanowiska, standy, food trucki z jedzeniem koreańskim. E, jakby to będzie trwało cały weekend, na pewno dzisiaj całą sobotę do późnego wieczora. Ulica jest zamknięta dla przechodniów, także śmiało możemy chodzić właśnie po ulicy e, i patrzeć, co dzisiaj fajnego tutaj może na nas czekać. Plan na dzisiaj jest taki, że teraz sobie przyjdziemy zobaczyć, jak wygląda ten Dragon Fest. Następnie udamy się jeszcze do jednego takiego bardzo ciekawego parku, następnie paradę japońską e, i chyba zakończymy dzień wracając tutaj, bo to jest dosyć blisko naszego mieszkania. Także zostańcie z nami i spędźcie z nami fajny dzień w Nowym Jorku.
두근두근 뛰는 마음에 세상은 아름다운 꿈을 펼쳐 춤추고 싶어. 너와 함께라면 저 하늘을 날아볼 수 있을 것 같아. Let's dance, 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 dance. 춤추는 순간 속으로 빠져들어. Dance, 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 dance. 모두 함께 춤추며 행복을 만들어. 빠져들어. Dance, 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 dance. 모두 함께 춤추며 행복을 만들어. 빠져들어. Dance, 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 dance.
Do naszego odcinka zaprosiłam dzisiaj eksperta historycznego. Karol, proszę, przybliż nam trochę historii tego miejsca.
Znajdujemy się na High Line, nie będę zdradzał wszystkich szczegółów, bo musimy troszeczkę tutaj zobaczyć okolice, żeby e, zdradzić Wam wszystkie szczegóły, ale ogólnie jest to miejsce, które jeszcze do niedawna było skazane na rozbiórkę, ponieważ jeszcze kilka lat temu było bardzo zaniedbane, zarośnięte jakimiś chaszczami i dopiero kiedy społeczność Nowego Jorku zebrała się i podjęli jakieś akcje, no to przerobili tutaj High Line na park. A czym było wcześniej, to o tym za chwilę.
Historia High Line sięga wieku dziewiętnastego, kiedy to linie pociągowe dostarczały jedzenie do Manhattanu. Odbywało się to na ulicy. Przechodni mieszali się razem z koleją i dochodziło do wielu zgonów. Do roku tysiąc dziewięćset dziesiątego doszło aż do pięciuset zgonów. Władze musiały wymyślić nowy sposób, jak, em, połączyć kolej oraz ruch, e, pieszy. W odpowiedzi na liczne zgony wynikające z połączenia kolei i pieszych na ulicach Nowego Jorku, władze wymyśliły, mm, sposób taki, że zatrudnili po prostu ludzi na koniach, którzy machali czerwonymi flagami, kiedy nadjeżdżały pociągi, żeby ostrzec pieszych przed nadjeżdżającym niebezpieczeństwem, ale chyba się to nie sprawdzało, ponieważ, y, władze w następstwie tych działań wymyślili następny sposób, czyli po prostu wybudowanie kolei ponad ulicą, czyli po prostu High Line. Y, jest to, była to konstrukcja zbudowana na stalowych, y, słupach. I w ten oto sposób w okolicach tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku pierwsze pociągi dojeżdżały już do Manhattanu, y, koleją ponad ulicami Manhattanu. Y, Było to o, o tyle bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ niektóre, w niektórych częściach kolej przejeżdżała prosto przez fabryki, dzięki czemu pociąg zatrzymywał się w takiej fabryce, wyładowywano towary lub też je zapakowywano i pociąg jechał dalej.
Ogólnie pod koniec tygodnia pogoda Nowojorczyków nie rozpieszczała, ponieważ było bardzo zimno, około dziesięć do jedenastu stopni, padał deszcz przelotnie, także nie było zbyt ciekawie. Dzisiaj mamy sobotę i to jest takie okno pogodowe tak naprawdę, bo jutro w niedzielę też zapowiadają opady i znowu będzie zimno. Dlatego wydaje mi się, że wszyscy wyruszyli na zewnątrz. Podobno Nowojorczycy bardzo lubią spędzać czas właśnie w różnych parkach, na świeżym powietrzu, w różnych tego typu miejscach. Dlatego tutaj nie dosyć, że jest tu weekend i jest już dosyć turystycznie w mieście, Zaczyna się sezon e, turystyczny, to dodatkowo właśnie dużo Nowojorczyków po prostu wychodzi, spędza tu czas e, jedząc śniadanie, bo takie osoby też mijamy gdzieś tam na ławkach. Co ciekawe jeszcze, e, tak jak gdzieś tam możecie zauważyć, mijamy cały przekrój ubranych e, ludzi w bardzo różny sposób. Od kurtek e, z jakimś kożuchem ocieplanym, po po prostu e, dziewczyny w sukienkach, spódnicach i podkoszulkach na ramionczkach. Nam, mm, no jak widzicie, nie jest aż tak ciepło, ale zimno też nie, więc powiedzmy, że tak neutralnie jest około piętnastu stopni w tym momencie, ma być trochę cieplej, ale ten przekrój, e, który obserwujemy tutaj, jest dosyć ciekawy.
Jak dobrze wiadomo, Ameryka uwielbia wielkie, duże ciężarówki, długie tiry, o wiele dłuższe niż te spotykane w Europie. Popularyzacja amerykańskich ciężarówek doprowadziła do tego, że kolej High Line była coraz mniej używana. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych ciężarówki amerykańskie stały się tak popularne, że w-, zaprzestano transportu koleją. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku część High Line została zburzona. W latach dwutysięcznych kolej High Line była już praktycznie totalnie zaniedbana, porośnięta chaszczami, był to totalny nieużytek i do końca nie wiadomo było, co z tym zrobić, czy wyburzyć ją do końca, bo część już była wyburzona, czy ją wyburzyć do końca, czy ją, e, zostawić, nie, nie wiadomo co, co z tym zrobić. I dopiero w latach dwa tysiące piątym, pomiędzy latami dwa tysiące piątym i dziesiątym stwierdzono, że zbu-, zrobią z tego park. No i tak właśnie aż do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czwartego roku w pełni ukończono High Line jako miejsce, gdzie ludzie mogą przychodzić, spacerować i rozkoszować się przyrodą.
Powoli kończymy naszą krótką wycieczkę po High Line. Tak jak widzieliście, bardzo dużo się tu dzieje. To jest o tyle ciekawe miejsce, że łączy w sobie właśnie tą historię, ten rys historyczny, te, te podkłady kolejowe, linię kolejową, którą i można iść na niej, i można ją oglądać z boku, w zależności od odcinka, którym się akurat podąża. Dodatkowo jest bardzo dużo zieleni, więc jest naprawdę przyjemnie. No też widzieliście, ilu tutaj jest turystów. Jest to miejsce bardzo turystyczne, bardzo uczęszczane teraz. Karol Was wprowadził trochę w historię tego miejsca. I ja Wam mogę szczerze zarekomendować, że jeśli będziecie się wybierać do Nowego Jorku, koniecznie zapiszcie to sobie na liście atrakcji do zwiedzenia. Jest tutaj nie tylko fajny spacer w miłym otoczeniu, z ciekawymi konstrukcjami stalowymi, kolejowymi, ale także sztuka, którą właśnie mogliście obserwować razem z nami. Oczywiście zapomniałam jeszcze wspomnieć o architekturze, która także zwraca uwagę, przyciąga wzrok. Te budynki, właśnie teraz na nie patrzę, mają naprawdę ciekawe kształty, tak jak pokazywałam. I to są jakieś e, bańki, kule. Niektóre budynki wyglądają, jakby były krzywe. E, inne tuż obok starych budowli znajdują się takie nowoczesne, oszklone wieżowce, czy nawet nie wieżowce, ale po prostu budynki mieszkalne. Także to jest jeszcze jeden taki ciekawy aspekt w całej tej trasie na High Line. Jesteśmy w drodze na Japanese Festival, czyli idziemy obejrzeć najpierw paradę kolorowych osób przebranych w różne ciekawe stroje, którzy będą pokazywać tą swoją kulturę japońską, a potem zobaczymy, pokręcimy się jeszcze w okolicy. Podobno ma być coś ciekawego, jakieś różne standy, stragany, także wszystko przed nami. Ciekawostka, chyba dla bezpieczeństwa całej parady. Ta ulica, która jest teraz zablokowana, na końcu właśnie ma ustawione w poprzek takie dwie ciężarówki duże. Myślimy, tak nam się przynajmniej wydaje, że to po prostu tak na wszelki wypadek, żeby chyba żadne auto nie wjechało w tłum czy coś w tym stylu.
Ok, jesteśmy na Japan Festie. Poprzednio byliśmy na lunchu i chcieliśmy nagrać nasze jedzonko i skomentować, ale było to tak głośno, okazuje się, że Amerykanie są strasznie głodni, e, przepraszam, głośni, więc tam nic nie nagraliśmy, ale teraz na Japan Festie udało nam się do, dorwać jakieś darmożki, więc testujemy. Ja mam herbatkę japońską z jęczmienia, który był palony dwukrotnie, więc ma dosyć taki kawowy aromat. Zaraz dam Natalce spróbować, żeby się wypowiedziała. A tutaj jeszcze jest herbatka jaśminowa, która po prostu smakuje jak wystudzona herbatka z jaśminu. Mamy tutaj wołowinę Wagyu, czyli bardzo popularna japońska wołowina, która ma ten charakterystyczny marmurek na mięsie. Jest ona wołowiną mocno premium, do dostania też w krakowskich knajpach, między innymi w Pimiento. W ramach tutaj Japan Festu próbujemy właśnie tą wołowinę.
Powoli już zbieramy się z festiwalu. Generalnie ten festiwal japoński ma na celu promować po prostu kulturę Japonii i pokazywać, jak ta społeczność jest du- duża tutaj. Więc e, właśnie tak jak mówiłam, oprócz parady na jednej z ulic, również e, inna ulica też zamknięta, mogliśmy znaleźć przeróżne stoiska z różnym jedzeniem. E, tak jak widzieliście, my spróbowaliśmy wołowiny Nie pamiętam nazwy, ale była bardzo dobra. Spróbowaliśmy sobie jeszcze mochi donata. Był bardzo dobry wbrew pozorom. Na, przy pierwszym ugryzieniu może nie, ale później okazuje się, że był dosyć słodki, więc wiecie, jak to desery. Jak jest słodkie, to jest dobre. Teraz właśnie wracamy do naszej dzielnicy. Zahaczymy jeszcze o Dragon Fest, czyli ten festiwal sztuki koreańskiej. No i generalnie dzień nam minie pod wpływem e, poznawania kultur azjatyckich.